Cześć, w dzisiejszym wideo opowiem Wam, dlaczego warto zaczynać dzień od kieliszka. I to nie byle jakiego kieliszka, tylko kieliszka pełnego zdrowia w sobie. Kieliszka, który Wam pomoże fajnie wystartować w dzień, który pomoże wzmocnić Wasz układ trawienny, Waszą odporność, Wasz układ krążenia i wiele innych rzeczy. Kieliszka, który składa się z wielu ciekawych elementów, z 21 roślin, z kieliszka, który naprawdę dobrze smakuje i przepowiada udany dzień wtedy, kiedy rano go wypijesz. Więc ja z miłą chęcią zapraszam Cię do zobaczenia tego wideo, dlaczego warto pić rano kieliszka i dobrze zaczynać dzień. Więc na zdrowie. Wszystkie przydatne informacje są także w opisie filmu, także linki, więc serdecznie zapraszam potem do zobaczenia. Lecimy z tematem.
21 ziół i roślin z różnych zakątków świata, które w połączeniu w całość dają jedną z najbardziej wartościowych mieszanek na naszym rynku zdrowia. Pozwól, że przedstawię Ci dzisiaj wszystkie składniki mieszanki oraz opowiem o ich najważniejszych cechach. Jagody acai. Jagody acai używano jako lekarstwo na biegunki, krwotoki, wrzody oraz choroby wywoływane przez pasożyty. Acai ochrania naczynia krwionośne i reguluje ciśnienie krwi. Witaminy, minerały i aktywne substancje roślinne zawarte w jagodach acai wzmacniają system odpornościowy. Pieprz cayenne. Działa antybakteryjnie, przeciwbólowo, skutecznie łagodzi bóle głowy oraz nerwobóle. Kapsaicyna ma właściwości antynowotworowe. Związek chemiczny odpowiada nie tylko za ostry smak, ale również zabija komórki rakowe, jednocześnie nie szkodząc zdrowym komórkom. Pieprz cayenne udrażnia zatkany nos, likwiduje ból głowy oraz skutecznie rozgrzewa. Obniża poziom cholesterolu i trójglicerydów. Poprawia krążenie oraz redukuje ryzyko niebezpiecznych zatorów oraz skrzepów, które są przyczynami zawałów i udarów. Imbir lekarski. Działanie rozgrzewające, regenerujące, stymulujące, wzmacniające, usprawnia krążenie, odtruwa organizm, posiada właściwości przeciwwymiotne, rozkurczowe, napotne, wykrztuśne, antyseptyczne, poprawia także apetyt i trawienie. Lawenda. Pobudza wydzielanie soków żołądkowych i żółci, poprawia apetyt, przyspiesza trawienie, łagodzi kolki i wzdęcia, przyspiesza ruchy perystaltyczne jelit, pomaga w leczeniu zaparć i dolegliwości powodowanych niestrawnością, działa rozluźniająco na mięśnie. Lukrewna siewna. Zawiera naturalny fluor, który gromadząc się w organizmie wpływa na stan emalii zębowej, chroni przed próchnicą i zapobiega parodontozie. Środek odtruwający z toksyn i redukujący zakwaszenie organizmu. Stosowana jest w leczeniu wrzodów trawiennych.
Regeneruje także śluzówkę przewodu pokarmowego, sprzyja rozwojowi przyjaznych bakterii jelitowych i stanowi skuteczny środek przeciw grzybicy. Lucerna jest pomocna w leczeniu dny moczanowej. Działa moczopędnie, powodując wydalanie soli kwasu moczowego. Wspomaga leczenie zapalenia pęcherza moczowego i prostaty oraz obniża cholesterol. Dzika róża. Owoce dzikiej róży stosuje się w nadciśnieniu, chorobach serca, wątroby jako lek witaminowy. Działają wzmacniająco i przeciwzapalnie, pomagają w nieżytach przewodu pokarmowego, chronią przed szkorbutem. Zielona herbata. Przeciwdziała procesom starzenia się skóry, obniża ryzyko zapadnięcia na chorobę wieńcową, zawał czy udar, łagodzi stany depresyjne, przeciwdziała tworzeniu się celulitu, walczy z nadciśnieniem, wspomaga obniżenie poziomu trójglicerydów, stymuluje układ krążenia do lepszej pracy, wspomaga profilaktykę antynowotworową, poprawia pamięć i może chronić przed zapadnięciem na starczą demencję. Zmniejsza ryzyko miażdżycy, bierze udział w procesie odchudzania i ma dobroczynny wpływ na metabolizm wątroby. Prawoślaz lekarski. Łagodzi infekcje górnych dróg oddechowych, wspomaga łagodzenie zapalenia krtani oraz zapaleniu strun głosowych. Śluz zawarty w prawoślazie ma właściwości powlekające błonę śluzową i łagodzące podrażnienia. Z jednej strony chroni błonę śluzową gardła podczas kaszlu przed wysuszeniem, a z drugiej ułatwia odkrztuszanie wydzieliny. Ponadto właściwości osłaniające i łagodzące prawoślazu sprzyjają łagodzeniu dolegliwości bólowych czy podrażnień śluzówki w przełyku. Zadziała też osłonowo na układ pokarmowy przy zgadze, nieżycie żołądka i w kłopotach z dwunastnicą. Oprócz tego poprawia trawienie i pomaga na zaparcia. Żeńszeń. Łagodzi stres, poprawia nastrój, samopoczucie, dodaje energii, wytrzymałości i siły, odmładza, poprawia pamięć i sprawność umysłową, pomaga regulować poziom cukru we krwi u chorych na cukrzycę, wzmacnia układ odpornościowy, chroni przed rakiem, pomaga lepiej oddychać, może pomóc w zerwaniu z nałogiem. Czerwona koniczyna. Działa antyoksydacyjnie i przeciwzapalnie, wspomaga układ krwionośny, wzmacniając naczynia krwionośne i obniża ciśnienie. Przyspiesza gojenie się ran oraz działa odkażająco, zabijając bakterie, grzyby i wirusy. Wspomaga leczenie infekcji górnych dróg oddechowych, reguluje apetyt, trawienie i wypróżnianie. Pobudza pracę wątroby i pęcherzyka żółciowego. Mech irlandzki. Wspiera pracę tarczycy, działa przeciwwirusowo, antybakteryjnie, reguluje odporność, poprawia zdrowie jelit i leczy zaparcia. Wspomaga pracę mózgu. Koper włoski. Zmniejsza napięcie mięśni gładkich przewodu pokarmowego, poprawia trawienie, zmniejsza nieprzyjemne objawy wzdęć, poprawia pracę jelit, działa przeciwzapalnie i zwiększa wydzielanie żółci. Tymianek. Posiada silne właściwości przeciwbakteryjne i przeciwzapalne. Wspomaga leczenie dolegliwości układu pokarmowego i moczowego. Pomaga przy biegunkach, zaparciach i niestrawnościach. Dodany do potraw ułatwia ich trawienie i przyspiesza przemianę materii. Ponadto łagodzi schorzenia jelit, żołądka i wątroby. Ze swoim działaniem rozkurczowym i wykrztuśnym jest także użyteczny jako środek na kaszel.
Cynamon. Jednym z najważniejszych składników cynamonu jest aldehyd cynamonowy. Związek ten wskazuje właściwości antynowotworowe i może wspomagać w walce z rakiem jelita grubego. Skrzyp polny. Wspomaga pracę dróg moczowych. Herbata ze skrzypu polnego wykorzystywana jest do łagodzenia objawów schorzeń dolnych dróg moczowych. Poleca się go również jako środek pomocniczy przy kamicy i skazie moczanowej. Lukrecja. Wspomaga w leczeniu próchnicy, infekcji dróg oddechowych, problemów z wątrobą. Dodatkową korzyścią wynikającą z suplementacji lukrecją jest jej działanie aktywujące przyrost tkanki mięśniowej. Lukrecja poprawia stan kości i stawów, a także dostarcza cennych dla organizmu związków niezbędnych w czasie redukcji. Skutecznie poprawia wydolność umysłową i fizyczną, przez co może być traktowana jako suplement okołotreningowy. Ashwagandha znana jest jako adaptogen uspokajający. Dlatego może ona wspomagać terapię stanów lękowych, depresyjnych, zmęczenia oraz bezsenności. Dodatkowo wspomaga w zespołach bólowych pleców i szyi, a także w zapaleniu stawów. Kardamon malabarski. Pobudza wydzielanie soków żołądkowych, wspomaga w walce z brakiem apetytu, wspomaga procesy trawienne, wspomaga leczenie chorób dróg oddechowych, kaszlu, astmy, zapalenia oskrzeli, wspomaga pracę dróg moczowych, jako diuretyk w kamicy nerkowej. Czarny bez. Wykazuje działanie napotne oraz łagodzi katar i kaszel, a także wzmacnia ściany naczyń krwionośnych. Działa moczopędnie, dlatego zalecany jest w nadciśnieniu tętniczym, obrzękach oraz stanach zatrzymania wody w organizmie. Pektyny obecne w owocach działają przeczyszczająco oraz przeciwbólowo. Stosowane są w bolesnym miesiączkowaniu i leczeniu migreny. Guarana wspomaga w walce z przewlekłym zmęczeniem fizycznym i psychicznym, zaburzenia koncentracji i pamięci. Ponadto guarana doskonale sprawdza się jako środek poprawiający odporność, likwidujący ból głowy i pozwala na zrzucenie wagi. Kurkuma. Zawarte w niej kurkumoidy wpływają pozytywnie na pracę systemu immunologicznego i zapobiegają zachorowaniu na nowotwory. Zapobiega wzdęciom oraz reguluje procesy przemiany materii. Pomaga w trawieniu białka i oczyszcza organizm z toksyn. Ma właściwości silnie przeciwzapalne. Jest skuteczna w walce z infekcjami wirusowymi, bakteryjnymi oraz grzybicą. Bywa różnie stosowana w przypadku zakażeń, aby przyspieszyć gojenie się ran. Zaprezentowałem Ci krótkie informacje dotyczące mieszanki roślinno-ziołowej, z której korzystam od dobrych paru miesięcy. Ciężko jest fizycznie pokazać zmiany, które mogą zajść człowieku, ponieważ nie jest to operacja plastyczna. Natomiast mogę zagwarantować, że przy regularnym stosowaniu zauważysz zmiany na poziomie samopoczucia i metabolizmu w Twoim organizmie. Problemy z układem trawiennym powinny się złagodzić, a Twoje samopoczucie znacznie poprawić. Zwłaszcza teraz, kiedy trwa wielka walka o odporność i zdrowie, to może być jeden z głównych filarów Twojej odporności, zaraz obok witamin i innych naturalnych wspomagaczy organizmu. Dziękuję Ci za obejrzenie tego materiału. Jak już powiedziałem na wstępie, linki do sklepu znajdziesz w opisie filmu oraz dodatkowe informacje także znajdziesz w opisie filmu.
Dziękuję za udostępnienia, lajki, łapki w górę i podanie dalej. Serdecznie Was pozdrawiam. Dzięki, cześć.